Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak modyfikować szczegóły istniejących usług i jak dodawać zasoby w Altegio. Zacznijmy od karty usług. Klikając na nazwę usługi, otworzysz jej szczegóły. Tutaj możesz zmodyfikować wszelkie informacje o usłudze, które już dodałeś, takie jak nazwa, cena i czas trwania. Następnie, jeśli przejdziesz do sekcji rezerwacji online, możesz włączyć rezerwację online, dodać opis usługi, przesłać obraz, który będzie widoczny w widżecie rezerwacji online, a nawet skonfigurować przedpłaty online za usługi. Jeśli chcesz pobierać przedpłaty za usługi, musisz połączyć preferowany system płatności za pomocą menu Integracje w Altegio. Następnie możesz określić kwotę przedpłaty, która może stanowić dowolny procent ceny usługi. Jeśli masz zagranicznych klientów, możesz również podać tłumaczenia nazwy swojej usługi w sekcji językowej. Kliknij przycisk Dodaj tłumaczenie, wybierz język, na który chcesz przetłumaczyć i wpisz tłumaczenie, które chcesz, aby Twoi klienci widzieli. To tłumaczenie będzie widoczne dla klientów, gdy zmienią język widżetu rezerwacji online. A teraz porozmawiajmy o zasobach. Zasoby to ograniczony sprzęt lub przestrzenie, które są potrzebne do konkretnych usług. Dodanie ich zapewni, że jeśli zasób jest już używany na wizytę, żaden inny klient nie będzie mógł zarezerwować wizyty na tę samą usługę w tym samym przedziale czasowym. Na przykład jeśli masz tylko jedną fotel barberski, możesz ustawić go jako zasób. Aby to zrobić, wróć do ustawień, kliknij Zasoby, a następnie dodaj zasób. Nazwijmy go fotel barberski. Po nadaniu mu nazwy przypisz go do usług, które tego wymagają, na przykład strzyżenie i stylizacja damska lub strzyżenie i stylizacja męska. Jeśli masz wiele takich samych zasobów, możesz je dodać, klikając na nazwę zasobu i naciskając przycisk Dodaj zasób. Wprowadź ponownie nazwę zasobu, a następnie naciśnij Zapisz. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania, możesz skontaktować się z nami za pomocą czatu wsparcia, WhatsAppu lub Telegramu. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować oraz kliknąć kartę powiadomień, aby uzyskać więcej filmów. Do zobaczenia następnym razem.